Witamy z plantacji truskawki w gruncie. Dzisiaj porozmawiamy o regeneracji rośliny po stresach oraz o tym, jak zwalczać jednego z najgroźniejszych szkodników, mianowicie roztocza truskawkowca. Jesteśmy na plantacji, która w okresie przymrozków była chroniona niską okrywą oraz również była pod osłoną w czasie okresu zimowego. Jak widać, tutaj rozpoczyna się już pierwszy zbiór, ale widać jeszcze pojedyncze kwiaty oraz bardzo dużo młodych zielonych zawiązków owoców. Patrząc na rośliny, no widać, że ona tutaj ucierpiała. Widać tutaj sporo takich uszkodzeń przymrozkowych oraz taką reakcję na niską temperaturę. Teraz rozpoczyna się bardzo dobry moment do regeneracji takiej rośliny po tym stresie. Zależy nam na tym, żeby te młode zawiązki, które tutaj są, były jak największe. Zależy nam na tym, żeby te owoce były wyrównane na każdym etapie zbioru. Czym w takim razie regenerować i jak zrobić, aby te owoce były duże? Polecamy preparaty aminokwasowe. Dobrym rozwiązaniem będzie zastosowanie preparatu kasihi w dawce 2 litry na hektar. Kasihi bardzo ładnie poprawi transport składników pokarmowych do liścia. Kasihi będzie szybko pobierany przez rośliny, zawiera aminokwasy roślinne, które będą poprawiały transport składników pokarmowych oraz dostarczą roślinie niezbędnej energii do regeneracji. Kasihi warto zastosować z odżywkami, z mikroelementami, dzięki czemu dostarczamy roślinie pełen pakiet niezbędnych składników do regeneracji. Jeżeli chodzi o te zawiązki, to tutaj warto dokładać preparatów algowych. Zależy nam na tym, żeby te podziały komórkowe były żeby tych komórek było jak najwięcej, to będzie wpływało później na wielkość tych owoców. Więc do takiego zabiegu biostymulującego warto dołożyć preparatów algowych, na przykład preparat shigeki. Shigeki zawiera Ascophyllum nodosum, wyciąg z alg, ale takim rozwiązaniem, który będzie już takim pakietem 3 w 1, jest preparat Kinactive Initial. Tam mamy algi, tam mamy aminokwasy i tam mamy również mikroelementy. Kinactive Initial zawiera również molibden, w związku z czym wszystkie te kwiatki, które się tutaj jeszcze pojawiają, one będą zawiązywać bardzo ładne owoce i zredukujemy ten efekt drobnienia tych owoców.
W tym roku pytacie bardzo często o zwalczanie roztocza truskawkowca. Jakby się tak dobrze przyjrzeć tym liściom, to rzeczywiście widać tutaj, zwłaszcza na tych młodych liściach, takie charakterystyczne objawy żerowania roztocza. Mianowicie te liście są karłowate, widać tutaj wybrzuszenia na tych liściach. Takie liście warto sprawdzić pod kątem obecności roztocza truskawkowca. Niestety szkodnika nie zobaczymy gołym okiem. Tutaj musimy się już udać do miejsca, gdzie jest dostępny na przykład mikroskop i zobaczyć, co się dzieje na tej spodniej stronie liścia. Niemniej jednak wykonujemy zabiegi. Czym zwalczać roztocza truskawkowca? Bardzo dobrym rozwiązaniem będzie zastosowanie preparatu Ortus. Ortus oprócz tego, że zwalczy nam roztocza, również będzie zwalczał przędziorka. Za tydzień bardzo wysokie temperatury. To jest moment, kiedy będziemy widzieć bardzo intensywny wzrost populacji przędziorka chmielowca. I nawet jeżeli teraz w tym momencie nie widać na liściach jaj, czy nie widać tych pierwszych stadiów rozwojowych, to pojedyncze dorosłe osobniki się pojawiają. To oznacza, że w przyszłym tygodniu naprawdę będziemy mieć tutaj duży problem. Dlatego taki zabieg do zwalczania przędziorka warto wykonać wtedy, kiedy będziemy mieć okno zabiegowe, minimum 12 stopni przez około 2 godziny po wykonaniu tego zabiegu. I wtedy zwalczamy sobie i przędziorka chmielowca, i zwalczamy sobie właśnie tego roztocza. Tak jak widać, mamy tutaj bardzo dużo liści, bardzo bujna jest ta masa liściowa, w związku z czym ważna jest technika wykonania tego zabiegu. Tam, gdzie jest możliwość zastosowania opryskiwacza z tym pomocniczym strumieniem powietrza, no to tutaj łatwiej jest dotrzeć do tej spodniej strony liścia. Ale jeżeli nie mamy takich możliwości, to do Ortusa dokładamy slipę. Dokładamy zwilżacz po to, żeby nam wprowadził substancję aktywną na tą właśnie spodnią stronę liścia. Trwają intensywne zabiegi przeciwko szarej pleśni i tutaj rekomendujemy preparat botrefin. Botrefin to jest cyprodynil, fludioksonil, który będzie nam zabezpieczał jeszcze te wszystkie kwiaty, które są na plantacjach. Preparat działa zapobiegawczo, ale przede wszystkim działa interwencyjnie. Botrefin jest produktem, który stosujemy w okresie kwitnienia, ale nie należy do grupy SDHI, w związku z czym jest świetnym takim rozwiązaniem do rotacji, do przełamania tej ochrony, tak żeby nie wytworzyć odporności, żeby patogen się nam nie uodpornił. Botrefin ma 3 dni okresu karencji, natomiast Ortus 7 dni okresu karencji, także pamiętajmy o tym. Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, regenerujemy rośliny po przymrozkach. Mówiłam o zabiegu akarycydowym. Do takiego Ortusa świetnie pasują aminokwasy. Spokojnie ten Zabieg można połączyć tak, żeby nie wykonywać dodatkowego przejazdu. Wykonujemy regenerację po stresach, ale warto pamiętać, że przy tych upałach susza i wysoka temperatura to też jest stres. Dlatego ja zalecam, aby dokładać jednak preparatów algowych typu na przykład shigeki, które również będą przygotowywały taką roślinę do kolejnych stresów związanych na przykład z suszą. Regenerujemy roślinę, zwalczamy przędziorka, zwalczamy roztocza truskawkowca, no i zwracamy uwagę na szarą pleśń. Dzisiaj to wszystko z naszych zaleceń. Gorąco zachęcam do oglądania portalu jagodowe.pl. Następnym razem jak się spotkamy, zobaczymy, jak zadziałały nasze zalecenia. Do zobaczenia.